Jezus Maria. Czy jestem zadowolona? Obiektywnie nie. Czy mogłam zrobić więcej? Obiektywnie nie, bo mam wyjść za minus dwie minuty. O tej godzinie to się nic nie chce, więc robimy tak. Krem, maskara i ewentualnie błyszczyk. Wiecie co? Ja się po prostu poddałam, ponieważ i tak się nie zdążę do tego nauczyć. Zero. Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku i jest to vlog z dnia tegorocznej maturzystki, przy tym, że nie zwykły vlog, tylko vlog z próbnej matury z fizyki. Czajcie to, że normalnie miałabym do szkoły na godzinę dziesiątą dziesięć, ale przez to, że dzisiaj piszemy tą próbną maturę, zaczynamy na siódmą czterdzieści pięć. Tragedia, jestem po prostu załamana, ale nie tylko z tego powodu, że tak wcześnie zaczynamy, tylko też z tego, że totalnie nic nie umiem. W ogóle się nie uczyłam, nic nie powtórzyłam, totalnie zero. Zero. Wczoraj wieczorem miałam ambicje i myślałam, że nagram jakieś takie mega ambitne Get Ready With Me, zrobię fajny makijaż i tak dalej, ale umówmy się, o tej godzinie to się nic nie chce, więc robimy tak. Krem, maskara i ewentualnie błyszczyk. I wiecie co? W tym momencie właśnie, nie wiem dlaczego, ale zaczęłam się stresować. Znaczy, wiem dlaczego oczywiście, ale po prostu myślałam, że będę miała wywalone, a jednak nie. Będzie to moja pierwsza w życiu próbna matura z fizyki, tak totalnie pierwsza, nie mieliśmy jeszcze żadnej, więc zobaczymy i dowiemy się dzisiaj, na czym stoję. I jeszcze za dwa dni piszę swoją pierwszą próbną maturę z geografii i tam to w ogóle będzie śmiesznie, bo przypominam, że jestem matfiz ang, czyli fizykę przynajmniej rozszerzam, jestem cały czas na lekcjach i tak dalej. No to jeśli chodzi o geografię, to nie, nie rozszerzam tego przedmiotu i ta matura to będzie jedna wielka improwizacja. Ej, jest zmiana planu, bo jest szósta dwadzieścia jeden, a o szóstej dwadzieścia sześć ja muszę wyjść z domu, bo jak nie, to się jeszcze spóźnię na swoją pierwszą próbną maturę. Makijaż ewentualnie później dokończymy, możliwe, że w szkole też szybko się przebieramy, na dół wlatują dżinsy. No a na górę najpierw taka koszulka na długi rękaw, bo jest strasznie zimno, a potem bluza. Jezus Maria, jeszcze nie mam nic zrobionego z włosami. Dzięki Bogu wczoraj umyłam włosy, więc dzisiaj mogę je po prostu rozczesać i zostawić rozpuszczone. Jezu, jeszcze mi się kończy ten spray, nie no, nie wierzę. Dobra, powoli kończymy, bo mam wyjść za minus dwie minuty. Dodajemy tylko mgiełkę i dzisiaj to będzie Wiktoria, taka z granatem. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale pewnie wiecie, o którą chodzi. No i lecimy, przemieszczamy się do szkoły.
Wiecie, co jest najlepsze? Że fakt faktem przyjechałam dużo wcześniej i mamy teraz godzinę. No, nie widzę, którą mamy godzinę, ale jestem tu dużo wcześniej, więc fajnie. Dobra, no to tak, mamy godzinę siódmą dwadzieścia sześć. Jestem już w szkole. Zaczynam maturę o ósmej, a mamy być na miejscu o siódmej czterdzieści pięć, więc mam jeszcze dwadzieścia minut dla siebie. No i jestem ready, wyszłam ze swojej pierwszej w życiu próbnej matury z fizyki. Czy jestem zadowolona? Obiektywnie nie. Czy mogłam zrobić więcej? Obiektywnie nie. Do niektórych zadań nawet nie wiedziałam, od której strony mam podejść. Nie wiem, potem zobaczę, znajdę gdzieś w internecie. Niektóre zadania zrobiłam, ale nie jestem pewna, że dobrze. No i niektóre zadania zrobiłam i mam nadzieję, że dobrze, więc zobaczymy, jaki będzie wynik. Wiem, że nie będzie za wysoki, ale nie chcę też nic komentować, bo wiecie, żeby się nie nastawiać jakoś pozytywnie, a potem nie mieć załamania psychicznego. Skończyłam lekcję na dziś, z czego bardzo się cieszę. Jak możecie zauważyć, jest dość zimno, a więc teraz pojadę do kawiarni, wezmę sobie jakąś kawę albo herbatę, albo coś w tym stylu, w każdym bądź razie coś ciepłego. No i będę się uczyć, ponieważ po pierwsze jutro mam sprawdzian z hiszpańskiego, no a po drugie już za dwa dni piszę swoją pierwszą w życiu próbną maturę z geografii i muszę się trochę pouczyć, żeby wypadła mi lepiej niż dzisiejsza fizyka. Wiecie co? Ja tylko się tak zastanawiam, jakim cudem mam w jeden wieczór się nauczyć tych wszystkich czasowników z tej tabelki. Po pierwsze, a po drugie, mam takie zasadnicze pytanie, po cholerę.
Wiecie co? Ja się po prostu poddałam, ponieważ i tak się nie zdążę do tego nauczyć, umówmy się, więc co ma być, to będzie. A teraz lecę na siłownię i do sauny. Właśnie skończyłam swój trening. Zrobiłam jeszcze ćwiczenia wzmacniające na nogi, których mi się nie chciało nagrywać, więc sorry. I właśnie stwierdziłam, że nie chce mi się iść do sauny, więc po prostu się ogarniam i wracam do domu.